Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Izak, jest z wami Rojo!
Witajcie mordeczki, witaj mordeczko. O, powiedz mi, co dzisiaj przypychciłeś dla naszego dueciku w ramach swojej gry? Słucham uprzejmie.
15 fragów z AK-47.
Brzmi wybornie.
Kolejna misja, słuchajcie, lecimy z kolejnymi misjami z Rojem.
Ah.
Może dwie się uda zrobić, zobaczymy, jak Rojo będzie strzelał. Ja jeszcze nie zagrałem ani razu w CS od IEMA w ogóle, to jest pierwsze moje strzelanie w Counterze w ogóle od IEMA. Także nie wiem, co to będzie.
Ja też, ja na przykład gram w Counter Strike'a raz na tydzień i zgadnijcie kiedy i z kim, he.
Dobra zagadka.
<laughs> To jest <laughs> Mystery of the Universe.
Także strzały z akacza. No zobaczymy, jak tam forma po IEMie.
Oh.
Countera się trochę naoglądałem.
Tak, tak, bo jak Izak nie gra w Counter Strike'a, to go ogląda.
Albo komentuję też.
Albo komentuje. Całe życie z Counter Strike'iem. Dlaczego nie nazywaj swojej kobiety Kosa?
No właśnie, no. Ale jest kosą.
Bo ona nie ma, bo nie ma figurki skrzynki. <laughs> Jaka jest według ciebie taka, wiesz, pukawka z Counter Strike'a z najładniejszą talią? Halo, już?
To tylko rozgrzewka, także spokojnie, ale dobrze się wczuwasz.
Tak, bardzo.
Dobra, i tu najlepsze jest to, że musimy zdobywać fragi z akacza, a my nie mamy akacza. Bo my jesteśmy po stronie CT.
Bo musimy na niego zarobić.
Musimy na niego zapolować. My to od graczy musimy, od terrorystów musimy podnieść akacza. Także taki jest właśnie plan.
A, czy nie zarabiamy hajsu tutaj w ogóle?
Wiesz co, możemy zarabiać, ale i tak musimy zdobyć tego akacza od terrorystów, bo to oni mają akacze, nie?
No dobra.
Więc taki jest plan właśnie, że musimy podnieść akacza i dopiero z niego zdobyć fragi. I musimy tych fragów zdobyć 15, także czekamy, bo w pierwszej rundzie tak będą mieli tylko pistolety, w drugiej rundzie jeszcze akaczy nie będą mieli, może w trzeciej dopiero. O, idą, idą gdzieś, idą, słyszę kroki, dużo ich.
Tylko spokojnie. O, tutaj, moja strona. Dobra, niech wyjdą na ciebie, skryj się. O tak, dokładnie.
No i spoko. Mieli tylko pistolety.
No. Nie, no mordo, dobrze mówię. Co ty przekombinowałeś? Zarabiamy hajs, zaraz sobie kupimy akacz.
Nie, tak, tylko że chodzi o to, że po stronie CT nie ma akacza, no nie? Akacz jest do kupienia tylko po stronie terrorystów, dlatego musimy go podnieść od terrorystów.
Nie ma skąd jaka. A, no racja, dobra, to przepraszam, zwracam honor.
Nie szkodzi.
Będę się starał, dzięki mnie zdobędziemy całe 1,5 kila.
Nie, no już masz dwa przecież.
To jest pod tabem?
Tak.
Okej. Gonię cię, bo ty masz 3. Czekaj, słyszę kroki.
Dokładnie. Spoko.
Ale to była dobra miejscówka, żeby ich w ogień wziąć, krzyżowy.
Od góry idą.
Tak? Spadną mi na twarz, myślisz?
Tak, spadną i to dużo.
Tak, idioci! Idioci!
<laughs> Wiesz, to są boty, nie?
Aha. Ale nuby.
Ale to wyszło ładnie w sumie faktycznie.
Nie, na razie mega swifty.
No nie mieli eko, tylko gloki.
Znaczy chcesz mi tak, wiesz, podprogowo zakomunikować, żebym się mniej starał?
Nie no, staraj się absolutnie. Musimy to zrobić przecież, nie?
Dobra. Ale wiesz, jak będzie pro i medium, to brzmi jak takie dwa steki, tak? Jak będzie, wiesz, pro i low, to już nie brzmi jak steki.
Nie kupiłem sobie nic, kurde, zapomniałem. Popsułeś coś.
Nie, poznaję mapę, wiesz, taktycznie.
Ido, ido, ido.
Tak? Dasz sobie radę.
Chyba z góry znowu. Nie, nie z góry.
Dasz sobie radę. O, halo! Może tak, jednak.
Góra, tak.
Dobra. Jak wrócę, chcę mieć poczyszczone.
Góra, góra, góra. Nie, ja potrzebuję pomocy.
O, cholera. Niedobrze. Gościu miał miotacz ognia.
<laughs> Nie, to raczej granat zapalający. O kurde, widzi mnie. No i skurczybyk mnie zabił.
O kurczę.
Cholera jasna, widzisz, to nie będzie tak łatwo wcale. Ale mamy przynajmniej pieniądze mamy od razu.
Dobra, okej.
Boty chyba też.
Dobra, a kacz ile kosztuje?
2700, ale to wiesz, ty i tak sobie akaczy nie kupisz.
A, no racja. No, <laughs> ja się kompletnie nie słucham. <laughs> Biedny Izak połowę materiału truje. Na czym to ma polegać?
A nie, no nie ma problemu przecież.
A ja i tak se kupię. Kurde.
Dobra, musimy to zrobić. O kurde, idą.
Tak, dobra.
No poszło full auto.
A, bo ty już masz jakąś broń super hiper. A ja też mogę kupić przecież.
No, kupiłem sobie. Możesz sobie kupić tak.
To ja sobie kupię.
Tylko mało czasu mi zostało, już za późno.
Nie, dam radę.
A, dobra, udało się.
Dobra, to śmieszną strzelbę. No dobra, niech będzie.
Właśnie mówiłem, czy pisałem u siebie w komentarzach, nie, że jak ty robisz zakupy, tak jakbym widział Paulinkę w Tesco, no.
No. A tak, to genialny komentarz.
O, tak samo, z tej samej strony.
Dobra. Niech wyjdą, niech wyjdą. Ładnie.
No i spoko. Ale wciąż nie. Dobra, teraz będą mieli akacze, nie?
O kurde. To jednak kupię coś innego. O, tak, jest moja! O, to macie przerąbane.
Jest pompka.
Dokładnie tak. Ile masz, baby? Mówisz, że masz 12 lat? Ja mam taki kaliber.
Z tej samej strony.
Dobra.
Flashuję sobie.
Ładuję, niestety.
Dobra.
Ale kompletnie nie wiedzą, gdzie jestem.
Dobra, teraz akacza trzeba znaleźć, bo powinien jakiś leżeć już.
A to?
Nie ma żadnego akacza, kurde, no.
Nie.
Tylko Galilea.
Nie, to jest Galil. Oni tu jeszcze mają.
Dobra. To czekam na akacza.
AWP. Nie, no, dobra. Dobra, słuchaj, Izako. Kurczę, ja dalej wychodzę z założenia, że tu była dobra miejscówka.
No to stawaj tam, dajesz. Może teraz przyjdę z góry.
Bo jak z góry skoczą, miotę. Jak stąd pocisną, to wejdą na mnie plecami, też pocisnę.
No. Mhm.
I vice versa.
No, lepiej taki ogień krzyżowy właśnie się ustawiać, nie?
Mhm. Krzyżowe, bo oni nie ogarniają krzyżowego w ogóle. A jak walniesz flashem, to te boty stoją przez chwilę i nic nie robią.
No, dokładnie.
Gdzie normalny gracz jakoś się przynajmniej miota.
O kurde. Są.
O kurde, dupa, no to
Z mojej strony. Przejdę sobie na drugą stronę.
ty przyjdź, ty masz bliżej.
Jeszcze jeden?
Nie wiem, gdzie jest ostatni właśnie.
Tak.
On gdzieś sobie poszedł. Nie wiem, może na górę poszedł, uciekł.
Tak, idź tam, a ja pójdę tu.
Tak, chyba jest na górze. Dobra, na górze jest akacz, cholera.
Ładnie.
Ale tu jest jeszcze leży jeden, to weź sobie akacza od razu. Teraz musimy z akacza zdobywać te fragi, koniecznie.
Dobra, dziękuję. Czekaj, ja muszę... Aha, dobra, przytrzymać, nie kliknąć. Dobra. Dasz radę po niego podejść?
Po czego? Ja już mam kałacha.
A, masz już, dobra, okej.
No, no, no. Dobra.
Bo tu też jeszcze leżał jeden. Dobra, ta sama opcja, bo ona ostatnio nawet wypadła.
No, tak jest najlepiej, tak.
I to jest dobry krosik.
I to będzie ciężko, kurde, bo to już wiesz, mają bronię.
To będzie tak dobry cross jak duet Izak i Rojo.
<laughs>
Szykuj się, bo słyszę tuptanie. Takie niepozorne, niepewne, ale zdeterminowane.
Tak, to pewnie z góry ci przyjdą.
Góra!
Tak, jest góra.
Ja się jeszcze nie wychylam.
I z boku u mnie.
Jak padniesz, to...
Jeszcze jeden.
To bez jaj, daj mi, no. Fuck. Ale dobra, nieważne.
Hehe.
Mamy 6 na 15, z czego...
Spoko. Możesz tam siedzieć, możesz tam siedzieć.
Możesz tam... Wiesz co, najlepiej tam siedź, odwróć się ładnie, odwróć się do ściany, dokładnie, kucnij, jest pod kontrolą i nic nie rób.
<laughs> Tak, jeszcze escape i tam quit game.
Tak, albo... No, jeszcze miód. <laughs> Co to tak świeci ładnie?
To bomba.
Aha.
Tak ona tak świeci, żeby może było łatwo znaleźć.
<laughs> Rojo sprawdza, czy coś jest bombą, strzelając w to.
Jakieś laki.
A, tak, bomba. <laughs>
Z mojej strony.
Dobra.
Flashuję sobie i wychylam na nich.
To na dwa karabiny.
Oj, nie żyję. Nie.
Ja też.
O nie.
O kurde.
To już jest wyższy poziom. Kurde, widzisz jak styrali. To nie, to trzeba kurde na spokojnie. Będą leżały jakieś...
Znów się zachciało, kurde, kozaczyć, no.
No nie. I od początku.
Nie, dobra, to tak średnio twoja wina była, bo ja mogłem siedzieć na miejscu.
Nie, wiesz, ja też wychyliłem sobie, powinienem się cofnąć, widzisz, bo ja się wychylam jak na botów.
Żeby oni wyszli na nas. Właśnie.
No, oni muszą wyjść na nas, kurde, później, bo... Ja myślałem, że wiesz, rzuciłem flesza i że ich złapię, tylko jednego złapał flesza, później tam ci dobiegli i przez to, kurde, tak sam zniszczony kompletnie.
Dobra. To jest przejebane jak...
Możesz się ustawić... A, nie masz broni? Nie masz broni. To ustaw się...
To jest przejebane.
O, idą.
Ja, spokojnie. To jest zajebiste, jak tak żałośnie starasz się wybronić sytuacji.
Teraz to można ich pocisnąć, tylko nie wiem, gdzie oni są. Rozdzieli się jakoś skubańcy. Na górze.
Zapomnieć o zakupach. Ładuję. Góra? Dobra. Ajajaj.
Dobra, kupuj sobie coś najlepiej od razu.
Dobra.
Dobra, jeszcze jedna fala bez akacza.
Dam radę, spokojnie.
Jestem gotowy.
Spoko.
Na swoim odcinku ludziom zademonstruję, kurde, ninja.
Góra.
Taki Royson Strafe. Który absolutnie nic nie daje, a wygląda idiotycznie.
Z góry przyjdą. No i git.
Pięknie.
Ale asysty pozalicza teraz. I teraz będzie już seria, kurde, z karabinami, być może nawet z akaczami.
Troszeczkę. Dobra, ja sobie szybko.
Masz się ustawić teraz tam na tamtym miejscu.
Dobra, dobra, dobra.
To teraz będą być spoko. Jak będą szli, to ja będę się chował.
Przeładuj sobie. Wiesz co, ludzie śmiesznie u ciebie punktują, wiesz, że to jest rozkoszne, kiedy ja na przykład uczę cię, co masz zrobić w danej chwili, kiedy ty o tym doskonale wiesz, ale to wynika nie, że ja myślę, że Izak tego nie wie, tylko to z takiej odgórnej chęci, żeby ogólnie duetowi poszło dobrze, nie?
<laughs> No.
To tak z automatu chcesz pomóc drugiej osobie.
No, dokładnie. To jest współpraca, nie?
Współpraca. To nie znaczy, że Izak jej nie potrzebuje, tak? No być może nie potrzebuje, ale ja czuję się obowiązku.
Dobra, wyskakuję na ciebie już.
O nie! Wyskoczył na mnie. W locie się obrócił cwaniaczek, ci powiem.
Dobra, spoko. Nie ma jeszcze akaczów. Kurczę, nie mało kołachów.
Cwaniaczek, kurde. Ja wezmę pistolet i ja wezmę w takim razie digla.
To tam masz karabiny, także sobie spokojnie pójść po jakiś karabin, bo to się jednak dużo bardziej przyda, wiesz?
Nie. Wiesz co, wolę digla. Ja jakoś z pistoletów lepiej mi się strzela.
<laughs> No, co ty gadasz?
No, poważnie, jakoś tak. No przecież są chyba na pewno jacyś prosi, co grają tylko na diglu, nie?
Znaczy, jak muszą, to wtedy grają na Diglu, ale wiesz, to raczej z karabinami zawsze trzeba grać.
Aha.
Jak tylko się da.
Dam radę.
Czasami niektórzy potrafią robić niesamowite rzeczy z Digli. Idą.
Chyba dołem. Albo...
Z mojej strony, po prawej stronie z tego wejścia.
Okej. Jak strajfował.
O, nice, dobra. Bierz teraz, bierz kałaszki teraz.
Piękny hedziak. Tak?
Bo z kałaszkiem musisz grać teraz, no bo musimy tą misję zrobić.
Dobra. Dobra. Tak.
I będzie git.
Okej. To nic, ja cisnę tam.
Możemy tak ustawić w sumie. A możesz się ustawić tam, no. Ja się ustawię tutaj, po tej stronie będziemy tak sobie defensywnie stać.
I niech wychodzą na nas, po prostu. Nie szarżujmy.
No.
O, bardzo dobra kryjówka. Ja sobie też kucnę tak.
O, idą z dołu, tutaj z mojej strony po lewej.
Dobra, tak.
Po twojej prawej. I wychodzą już.
Okej. Taktycznie kucnąłem. Aha, po tej stronie.
Palą mnie, kurde, skubańcy.
Dobra, uciekaj.
Dobra, leżą.
Okej.
Dobra, jest. Dobra, jeszcze 10. Damy radę. Tylko też na spokojnie się możemy ustawić.
A to nie jest tak, że na przykład... A robicie na przykład taką tajną taktykę w Counter-Strike'u, jak gracie na poważnych jakichś turniejach, czy w ogóle w multi, że na przykład rzucacie gdzieś na plac jakąś giwerę z zajebistą skórką, tak żeby ona przykuła uwagę oponenta, wiesz.
Jeszcze tak nie robiliśmy chyba nigdy.
No bo na przykład ja tak zrobiłem.
Z tej samej miejscówki idą.
Idę sobie, idę i patrzę, o jaka fajna skórka, już bym 3 razy heada dostał, nie?
Albo nie, kurde, gdzieś indziej są. Na górze.
Góra, góra. Bok!
O, dobra, to schowaj się. Rzucam flesza.
Dobra, wrzucaj.
Nic nie widzę.
Ładuję.
Flashuję.
Ale oni są wytrzymali, co jest? Izako, jak Boga kocham, strzelałem mu cały czas w głowę.
Nie!
O! Cały czas w głowę strzelałem kolesiowi, słuchaj, i on sobie z tego nic nie robił.
Ja pierniczę. Nie jest dobrze. Ale żeśmy się dali porobić, o mój Boże. Ale te boty, kurde, są mocne. Oni strzelają po prostu jak nie wiem.
Ale w ogóle ci strzelam mu w głowę sakacza, tak? Bo idealnie przeładowałem, on wyszedł ze smoka, no i niby wszystko figofago, tak? Wiem, że zaraz zginę, ale przynajmniej wezmę fraga ze sobą. I strzela mu na okolicy szyi i on nic, patrzy na mnie i tylko przymierzał się do wyrzutu granatu.
Wiesz, z tego kałacha też trzeba to full auto opanowywać, nie? W sensie trzeba tym celownikiem iść w dół.
Aha, no tak.
Więc to faktycznie może nie było tak...
<laughs> I w tym momencie cała historia Roysona w ciul. <laughs>
Dobra. Jeszcze jedna chyba jest, nie? Czy nie? Nie, nie ma go. Kurde, niech on wyjdzie szybciej.
Nie no, jeszcze...
Gdzieś się schował.
Dobra, to ty idź go poszukaj tam, a ja go poszukam gdzieś tutaj.
Właśnie nie wiadomo, gdzie on jest. O! Dobra. Nie, później trzeba naprawdę będzie cholera jakoś tak to ogarnąć dobrze.
Może kurczę się na przykład skryć gdzieś.
Wiesz, tam tak jak stałeś, to było dobrze, mi się wydaje. Ewentualnie możesz się też ustawiać razem ze mną tutaj, chociaż lepiej byłoby, jakbyśmy brali ich w ogień krzyżowy, bo jak się ustawisz tam, a ja tutaj, to zawsze będziemy ich brać w ogień krzyżowy.
Tu jest dosyć fajna miejscówka. Patrz. Widzisz mnie?
No. No i git.
Mhm.
Dobra, teraz będzie runda bez akacza jeszcze chyba.
Okej. Ja tak dużo gram teraz w strzelanki, że w Far Cry'u jak walę z dzidy, to po każdym strzale chcę przeładować, a tam to tak działa.
<laughs> No tak.
Albo z łuku, z łuku.
No jakiś gnęcik nawet poleciał, no proszę.
No. Taktycznie.
No ale jeszcze bez akaczy, kurde, blade. Dopiero w tej czwartej serii dopiero są z akaczami, to jest najgorsze. Bo z każdą serią są oni coraz trudniejsi, nie?
Mhm, tak. Ale to bezdyskusyjnie. Raz, że używają bardziej zaawansowanego sprzętu, są bardziej wytrzymali i mam wrażenie mniej głupi.
No dokładnie, wiesz, rzucały jakieś granaty, jakieś różne cholera jasne, to jest ciężko.
Zeskakiwał z rampy, obracając się w moim kierunku w locie.
Dobra, tam z tamtej strony, z tej samej. O kurde, Rojo, jak tam się roztańczył. Dobra, bierzemy akacze.
Wiesz, no.
Bierz akacza, jeżeli znajdziesz jakiegoś. A jest to akacz w rogu.
Tak?
Tak, jest w rogu akacz, no. Dobra.
Cholera, nie widzę go. A jest, Jezu, jak się schował w śmieciach. Dobra.
No. Dobra, i teraz, kurde, musimy to zrobić, nie? Mamy dwa akacze, ciśniemy ich.
Dobra. Po 7,5 kila, żeby tak ostatni był takim wspólnym z asystą i sobie podamy piątkę.
Dokładnie tak.
Będzie idealnie.
Idą, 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 o kurde! Rojo, problem jest. Kurde, jeszcze jeden.
Damy radę.
Nie wiem, gdzie on jest. Ja mam problem.
Dobra, wyjdę do niego, bo mam 100 na 100.
A nie, to już było po wszystko już. Zrobiliśmy wszystko.
Aha!
Dobra, to już była seria, spoko.
Okej. 5 na 15. No tak, no logiczne, bo ich było 5. Brawo, Royson! Jastrząb matematyki.
Ale też nie ogarnąłem, że oni tak popadali. Idą znowu do tej samej strony?
Jastrząb matematyki.
Z tej samej strony znowu idą.
Ty patrz, już nie weszli w ogień jak ostatnio.
No.
Poczekają, aż zgaśnie.
Kurde, czekają, zobacz tam, no.
Kurde, no kusi mnie, żeby ich tak troszeczkę...
Z drugiej strony?
I z drugiej strony, weź ich krosa.
Jezu, gdzieś są nad nami teraz. Ja nie wiem, gdzie oni są teraz, bo ja nie znam mapy, cholera jasna. Nie wiem, skąd oni mogą przyjść.
Dobra, ja to wysąduję. Czekaj, tak dupą. Okej, nie ma.
Czekaj, ci flashnę tam. Uważaj, flashuję ci.
Tutaj, są.
Teraz wychyl, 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 wychyl. Teraz, wychyl, wychyl, wychyl. Dobra, już teraz nie. Brawo.
Jeszcze dwóch. Nie ma, brawo.
No. Dobrze jest.
Znaczy w sumie jeszcze 7, ale jeszcze dwóch w tej rundzie.
Dokładnie, nie wiem, gdzie oni są.
100 na 100.
O kurde, Royson!
Bęgi!
To 4 flagi zdobyć w tej rundzie.
No, a ostatnie dwa taką jedną serią, bo cały czas staram się tak na chama wyżej celować, wiesz. I czasem też celuję nad ich głowami, ale to wtedy wiem, że trochę niżej będzie fajnie.
Dobra.
Nie, to jest straszne, się uczę.
Spoko, spoko. No coś dobrze poszło teraz.
Czuję taki niesmak. <laughs> Czuję paskudny niesmak, Izak.
Gdzieś słyszysz kroki jakieś? O, o.
Słyszę, słyszę.
A teraz...
Jak skaczą! Nie! Co on zrobił? Jeden ma chyba AWP. Granaty tego! Izak, jak to... Jesteś mistrzem, jak to dasz radę ogarnąć. Jesteś kurwa mistrzem po prostu. Moim osobistym mistrzem świata. Kurwa, co ty robisz? Ja!
O, udało się.
Ja w ogóle widziałem ostatnio ten odcinek, co mówiłeś, że grasz z 0 na 11.
No.
Wiesz, ostatni. Co ty tam robisz tym pistoletem? Naprawdę, gdybym był chamski, to bym powiedział, że ty masz jakiś miliard haksów na auto-aiming. <laughs>
Nie, nie, to jest komplement, stary, wiesz, to jest największy komplement, jaki gracz może dostać, bo jeżeli on wie, że, jeżeli ty wiesz, że nie haksujesz, a ci mówi, że masz haksy, to myślisz, kurde, gram jak cheater, nie?
Tak, tak, tak.
To jest takie, wiesz...
Słuchaj, to tak samo jak masz zajebiste zdjęcie napompowane na siłce i ktoś ci powie, a kurwa, Photoshop, to też jest...
Dokładnie, też myślisz, o, siłownia idzie do przodu, no.
Nie, ale to jest mistrzostwo. Ciul, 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 wiesz, tam miałeś pistolet i tłumik na tym, pamiętam.
Dokładnie.
Nie, to jest... No nie, to czysta przyjemność, po prostu, kochani, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście.
No.
Ja wybornie. No Izak też nie ma prawa do smutku, tak mi się wydaje.
Nie, udało się w końcu, nie?
No, po prostu.
Dobrze było, słuchajcie, ja się bawię super.
Kochani, dzięki za uwagę, dzięki za wsparcie, dzięki, że jesteście i czekajcie na następne. Dzięki, Izak, do zobaczyska.
Dzięki, trzymajcie się, strzała.